Patrzcie, kotek! Eee. Hej, znajduję się właśnie na stacji metra, która się nazywa Pasar Seni. To jest stacja metra niedaleko Chinatown i niedaleko mojego hostelu. Wybieram się zobaczyć Twin Tower. Co prawda już się ściemnia, ale dzisiaj praktycznie cały dzień padało, więc to jest chyba pierwsza okazja, kiedy mogę wyjść gdzieś dalej z domu. Jedziemy bezpośrednio linią, ale nie wiem którą. O, chyba tą. Tak. Linią tą jedziemy na stację K L C C, czyli tutaj. Kosztuje mnie to dokładnie dwa ringgity dziesięć. O! Ja jadę w tę stronę, jedziemy tutaj. Warto wspomnieć, że Kuala Lumpur nie ma metra w takim kształcie, w jakim ja to zapamiętałam z Szanghaju, bo metro w Kuala Lumpur, o ile w ogóle można to nazwać metrem, znajduje się w większej części nad ziemią. To znaczy centralne odcinki, te, które znajdują się w bardzo ścisłym centrum, są pod ziemią, ale Kuala Lumpur to nie jest duże miasto, więc to jest dosłownie kilka stacji. Reszta znajduje się nad ziemią, na słupach jest trakcja i tam jeździ kolej. Dotarłam! Petronas Twin Tower, które możecie zobaczyć tam z tyłu za mną, to jeżeli mam najświeższe informacje, a nie wiem czy mam, aktualnie jedenaste najwyższe budynki na świecie. jedenaste, bo one są dwie, jeżeli <laughs> jak dobrze widzicie. Również są to najwyższe bliźniacze wieże na świecie. Powiem wam, że z bliska robią naprawdę niezłe wrażenie. Oczywiście kręci się tutaj sporo turystów, słyszę jakże znajomy język chiński. Sporo turystów widać zarówno z Chin, jak i z innych części Malezji. Chyba trochę zatęskniłam za żarciem, bo właśnie przyszłam na kolację do chińskiej restauracji. Jedzenie jest naprawdę spoko, ale ono nie przypomina aż tak chińskiego.
Bardziej powiedziałabym, że przypomina to polskie, chińskie jedzenie, bo jest zdecydowanie bardziej doprawione i ma taki intensywniejszy smak. Makaron jest też bardziej al dente, bardziej w stylu europejskim niż chińskim. Widzę bardzo wyraźnie, że to jedzenie też jest zrobione pod innych ludzi, nie jest to, nie jest to typowo chińskie jedzenie, ale zrobione też pod inne grupy etniczne, które mieszkają w Malezji. No cóż, chińskie żarcie, które znalazłam w centrum handlowym w Kuala Lumpur, może nie było autentyczne, zresztą czego się spodziewać, nikt z obsługi nie mówił po chińsku. Wszyscy kelnerzy to byli Malajowie, tak samo jak kucharze, ale mimo wszystko było dobre. A to chyba najważniejsze, nie? Ja już dotarłam do swojego hostelu na Chinatown. Widzimy się prawdopodobnie jutro. Na razie.